Witamy Was wszystkich w nowym filmie. Dziś zajmiemy się komedią, która szczególnie nas zachwyciła. Mamy tu na myśli Kobayashi-san Chi no Maid Dragon. Przed rozpoczęciem odcinka koniecznie zostawcie łapkę oraz subskrypcję dla powiększenia zasięgu. A teraz zaczynamy! Anime to powstało w dwa tysiące siedemnastym roku na podstawie mangi. Jej tagi to komedia, magia, nadprzyrodzone oraz okruchy życia. Akcja toczy się w współczesnej Japonii, w normalnym, zwykłym mieście. A przynajmniej na pierwszy rzut oka. Główną bohaterką tego anime jest tytułowa Kobayashi. Jest zwyczajną, nudną, szarą myszką, której życie toczy się wokół pracy oraz alkoholu w ogromnych ilościach. Brak przyjaciół wplątał ją w tę rutynę. Aż do pewnego zdarzenia, kiedy to wracając mocno podchmielona, przez przypadek przegapia swoją stację, tym samym lądując w górach. Nasza Kobayashi, jak gdyby nigdy nic, idzie chwiejnym krokiem, śmiejąc się w niebogłosy, nie wiedząc, co zaraz ją spotka. Idąc dalej lasem, w pewnym momencie napotyka wielkiego, rannego smoka z wielkim wbitym mieczem prosto w bok. Smok ten jest dosyć negatywnie nastawiony do Kobayashi. Kobayashi jednak patrzy na tego smoka i mówi: jej, smok! Ale wracając, pomaga temu smokowi wyjąć miecz. Ta, jestem bardzo ciekaw jednej rzeczy. Jak do jasnej anielki ona go wyjęła? Przecież on jest pięć razy taki jak ona. I pewnie dziesięć razy cięższy. Po wyjęciu go smok zmienia swoje nastawienie do Kobayashi. Przedstawia się imieniem Toru. W pewnym momencie Kobayashi zmusza Toru do przyjęcia ludzkiej formy w celu zrobienia sobie babskiej imprezki. W konsekwencji coraz bardziej zaczęły się dogadywać. Wspólna zabawa zacieśniła ich więzi.
Wtedy to Kobayashi zaproponowała Toru pracę jako pokojówka, co bardzo ją ucieszyło i przyjęła tę robotę. Po tej nocy Kobayashi budzi się w swoim domu i niczego z poprzedniej nocy nie pamięta. Przygotowuje się do swojej codziennej rutyny. Już ma wychodzić do pracy, kiedy to przed drzwiami pokazuje się smok. Biedna Kobayashi nie wie, jak ma zareagować na ten widok. Tym bardziej, kiedy na jej oczach smok ten przybiera ludzką formę w stroju pokojówki. I tak właśnie zaczyna się ta historia. Pełna humoru oraz zabawnych sytuacji. Na przestrzeni odcinków poznajemy różnorakie inne smoki, takie jak Kanna, Erma, Fafnir oraz Rukoa. Jednak zapoznanie się z tymi postaciami zostawiam Wam. Czas na ocenę. Temu anime pod względem całokształtu dajemy mocne dziewięć na dziesięć. Mamy nadzieję, że przekonaliśmy Was do obejrzenia tego anime. Teraz żegnamy się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.